Witam was serdecznie z tej strony Rembol i dzisiaj fragowanie Panzer pięć na cztery, Panzerkampfwagen pięć na cztery, czołg średni, Prem, premka, premka, tier piąty, no zobaczycie fragowanie, moim zdaniem kapitalne, no, to siedem, sześć, pięć, jeszcze rzu- okiem rzucimy na czołgi, czołgi, jak czołgi, równe drużyny, no to gramy. Gramy, jedziemy. Ja jedę tam prosto. Patrzyłem się na tego Panzer cztery D, czy tam jedzie, ale pojechał. Dobra. Tam już wykryto, wszyscy u nich tam pojechali. No, ale to fajnie by było trafić, bo to jest jednak papierek, tak. Mierzę. No, ale kto jest? Niemieckie działo nie zawodzi. Dostał za sto sześćdziesiąt sześć. Tam jest Crusader. Chciałem jeszcze tutaj jeden Heavy, ale nie udało się. Crusader ładnie za sto czterdzieści jeden oberwał. No, no trzeba go zraszować. Jeszcze strzał, ale tym razem nie trafiłem. Lekki taran. sto sześćdziesiąt jeden, ale nie fart. No ale dobra, on i tak już nie ma co zrobić. Dwa Alekta tam zajechały. Nadjechały, można powiedzieć. I na Alekto chciałem H E K. Ale trafiłem mu w działo i zadałem mu osiem. No, nie fart, ale trudno. One grały w Plutonie, dobra. Jeszcze ten Heavy nadjechał. A patrzcie, za, jak, jak robił ten Alekto do, za dwieście, ale jak ja tak stoję, to nie mogę opuścić działa. Muszę odjechać. I właśnie nie trafiłem, bo... Bo, bo, bo nie mam opuszczenia działa. Nie wiem, czemu taranem go nie brałem. Jeden zniszczony, tysiąc uszkodzeń już, trzysta trzydzieści zablo- zablokowanych. No to będzie fragowanie. Mamy już dwa fragi. Ale kto zaraz schodzi? Tylko ten, ta jeden Heavy mnie denerwuje trochę. Nie przebiłem go. Ale dobra. On się powinien zająć teraz innymi. Jest cztery do czterech, bitwa wyrównana, ale nasi są na, na lowie, więc... To jeden Heavy oberwał. I teraz zdechnie. Bum. Yy, killów cztery mam, fragów. I dwa, pięć <laughs> do pięciu. No ale my jesteśmy na, na słabym tierze. A zobaczcie, co ten Panzer cztery zrobi. Albo w sumie nie, nie będę pokazywał. Dobra, pokażę. Tak się nie gra, jak on.
tysiąc sześćset uszkodzeń zrobiłem na razie. Nie przebiłem go, trafiłem w gąsienicę. Trzeba się obrócić pancerzykiem. No właśnie, nie przebił mnie. Wzywam pomocy, bo nie wiem, co robi ten pancer cztery G. I teraz zależało mi zabić tego. Zabiliśmy się w tym samym czasie, no. Trudno. I teraz pokażę wam pancer cztery D. Jaki to był noob. Jedzie sobie, jedzie sobie. Zamiast skontować, wyjeżdża bokiem. Ja nie wiem. No trafił go tak, ale no... Nie no, nie skontuje, ukryje się. B jeden dobrze robi, widzicie? On, on się kręci. Ja mu piszę back, po, y, żeby wrócił. No noob. No tak, no bo zobaczcie, no Jezus. Jeszcze taran. No i tak przegrywamy. A bitwa dobra, pięć fragów. Wyniki teraz w sumie zobaczycie. No więc tysiąc siedemset uszkodzeń, bardzo dużo. pięćdziesiąt tysięcy zarobiłem, no premka. No i pięć fragów jeszcze. E, dostaję medal Radleya Waltersa. pięć wrogich pojazdów zniszczonych. Bardzo fajny. E, to jest strzelec wyborowy. No i patrzcie, najwięcej uszkodzeń z mojej drużyny. Pancer, ten pancer cztery D to ten. osiemset osiemnaście. No. Strzelcie łapeczkę w górę, siedem lajków, kolejna część z World of Tanks Blitz. Napiszcie w komentarzu, czy odcinek wam się podobał. Pamiętajcie o subskrypcji. Do zobaczenia, cześć.